Cześć wszystkim. Dziś zabiorę was w podróż, jakiej jeszcze nie było. Cztery historie, cztery relacje. Wszystkie mają jedno wspólne, coś, czego nikt nie potrafi wyjaśnić. Czy naprawdę coś nas obserwuje? Czy niebo nad Polską skrywa tajemnice, których boimy się odkryć? Zróbcie sobie herbatę, wyłączcie światła i usiądźcie wygodnie. To, co zaraz usłyszycie, może zmienić sposób, w jaki patrzycie na naszą rzeczywistość. Zaczynamy. Relacja numer jeden. Tę historię przesłał pan Marek. Mieszka w małej miejscowości gdzieś w środkowej Polsce, otoczony lasami i polami, gdzie cisza potrafi brzmieć głośniej niż niejedno miasto. To był zwykły letni wieczór, jeden z tych, kiedy powietrze stoi w miejscu, a jedyne co słychać to cykanie świerszczy. Marek wyszedł na podwórko, żeby przewietrzyć głowę po całym dniu roboty. Nagle kątem oka zauważył coś, coś dziwnego nad linią drzew. Myślał, że to może dron, ale po chwili zrozumiał, że to, co widzi, nijak nie przypomina niczego, co zna. Obiekt wisiał w powietrzu, zupełnie bezgłośnie. Owalny, z lekko pulsującym światłem, które zmieniało kolory, z czerwonego na pomarańczowy, potem niebieski. Coś jak żywe światło, a nie zwykła lampa. I wtedy serce mu zamarło, bo ten dron zaczął się poruszać, ale nie jak maszyna, bardziej jak coś żywego. Zaczął filmować to telefonem, ale nagranie po kilku sekundach zgasło. Ekran zrobił się czarny, jakby coś zakłóciło sygnał. Pomyślał, no pięknie, może baterii brakło. Ale jak wrócił do domu, okazało się, że telefon miał siedemdziesiąt osiem procent baterii. Dziwne? To dopiero początek, wrócił na miejsce. Obiekt nadal był tam, tyle że niżej. Na oko może z trzydziestu metrów nad ziemią. I wtedy zrobiło się zimno. Nie chłodno, zimno. Jakby ktoś nagle odkręcił lodowaty nawiew. Marek spojrzał na termometr zewnętrzny przy drzwiach. Z dwudziestu trzech stopni spadło do dziesięciu. W ciągu dwóch minut. I zero wiatru. Z krzaków zaczęły wychodzić jego psy, które wcześniej uciekły w popłochu. Ale teraz szły powoli, z ogonami podkulonymi, jak zahipnotyzowane. Zatrzymały się, spojrzały na Mareka, potem na obiekt i zaczęły wyć. Długim, przeciągłym skowytem, który przeszedł go na wskroś. Nigdy wcześniej tak nie reagowały. Nagle błysk. Jasny, biały jak tysiąc lamp błyskowych naraz. Marek zasłonił oczy, ale i tak przez chwilę widział tylko plamy. Kiedy zdołał spojrzeć znowu, niebo było puste.
Zero śladu. Jakby ktoś wymazał wszystko gumką. Tylko cisza. I to uczucie, że ktoś go obserwuje. Przez następne dni wszystko wydawało się inne. Jego psy spały przy jego łóżku, nie schodziły z oka. Marek nie mógł spać. Miał wrażenie, że coś świeci mu przez okno, mimo że na zewnątrz było ciemno, jakby w powietrzu unosiło się napięcie. Żona śmiała się, że to pewnie stres albo sen, ale on wiedział, że to nie był sen. Kilka tygodni później spotkał sąsiada z końca wsi. Starszy facet, zawsze z dystansem. I ten go pyta: też widziałeś te światła tamtego wieczoru, nie? Marek nic nie odpowiedział, tylko kiwnął głową. A sąsiad dodał: u nas to się czasem dzieje, tylko ludzie boją się mówić. I wtedy Marek poczuł dreszcz, bo jeśli on nie był jedyny, to ilu jeszcze milczy? Relacja numer dwa. Tę historię przesłała pani Danuta. Mieszka w małej wsi niedaleko Zamościa, w województwie lubelskim, gdzie ludzie znają się nawzajem od pokoleń i nic nie uchodzi uwadze sąsiadów. To był lipiec, gorąco jak w piekle. Powietrze stało w miejscu, a komary cięły jak szalone. Danuta, jak co wieczór, wyszła na ganek z kubkiem melisy. Miała taki zwyczaj, przed snem posiedzieć w ciszy, popatrzeć na gwiazdy. Ale tej nocy niebo wyglądało inaczej. Gwiazdy jakby zniknęły w jednym miejscu. Jakby ktoś wyciął czarną plamę na niebie. Pomyślała najpierw, że to chmura, ale nie ruszała się. I ta cisza nie była zwykła. Nawet świerszcze zamilkły. Coś tu nie gra, pomyślała. I nagle, pac, światło z tej czarnej dziury jakby się zapaliło. Zielonkawe, migające, jakby wołało. Serce Danuty zaczęło walić jak młot. Zawołała męża, Mietka, który oglądał jakiś mecz w domu. Wyszedł naburmuszony, ale jak tylko spojrzał w niebo, zbladł. I wtedy to światło zaczęło się poruszać. Nie tak jak samolot. To robiło zygzaki. Zatrzymywało się w powietrzu i nagle przelatywało kawał nieba w sekundę. Mietek tylko mruknął, to nie jest nasze. Danuta sięgnęła po telefon, ale jak tylko go włączyła, ekran zaczął migotać i padł. To samo stało się z latarnią uliczną. Zgasła. Cała wieś pogrążyła się w ciemności.
Pies sąsiadów zaczął ujadać jak opętany. I wtedy wszystko się zatrzęsło, ale ziemia stała w miejscu. To powietrze wibrowało. Z tej czarnej plamy coś zaczęło się wyłaniać. Coś w kształcie trójkąta. Ciemne, niemal przezroczyste. Ale można było wyczuć jego obecność. Mieli wrażenie, że to coś ich widzi. Mietek, chłop jak dąb, szepnął: do domu, już. I choć nogi mieli jak z waty, udało im się wejść do środka. Zamknęli wszystkie okna i drzwi, jakby to miało coś pomóc. Przez szparę w zasłonie Danuta widziała, jak to coś unosi się nad stodołą sąsiada. Światło pulsowało powoli, jakby oddychało. I wtedy zniknęło. Po prostu. Puf. W tej samej sekundzie prąd wrócił. Pies przestał szczekać. Świerszcze znów zaczęły grać. Przez kilka następnych dni oboje czuli się nieswojo, jakby coś zostawiło na nich ślad. Danuta miała sny, intensywne, pełne dźwięków, których nie znała. Mietek budził się spocony, mówiąc, że czuje, że coś wisi w powietrzu. Nawet kot, który zawsze spał przy kuchni, przeniósł się do piwnicy i nie chciał wyjść. Miesiąc później, podczas zebrania sołeckiego, jedna starsza babka powiedziała: w latach osiemdziesiątych też tak było. Też przylecieli. Nikt jej nie uwierzył wtedy, ale teraz ludzie patrzyli na nią inaczej. Danuta z Mietkiem nie powiedzieli nikomu, ale wiedzieli jedno. Coś było nad ich wsią tej nocy i może jeszcze wróci. Relacja numer trzy. Tę relację przesłał pan Wojciech. Mieszka w okolicach Olsztyna, na Warmii, w miejscu, gdzie lasy są gęste, a jeziora ciche i głębokie jak tajemnice. Wojtek od zawsze był typem samotnika. Po przejściu na emeryturę postanowił zamieszkać w domku po dziadkach w samym środku lasu. Mówił, że tam dopiero człowiek oddycha. Pewnego wieczoru, kiedy siedział na tarasie i słuchał świerszczy, zauważył coś dziwnego nad linią drzew. Pomarańczową kulę światła, która wisiała w bezruchu, jakby przyklejona do nieba. Najpierw pomyślał, że to samolot albo jakaś nowa latarnia, ale to światło nie wydawało żadnego dźwięku, ani szumu, ani buczenia. Zupełna cisza.
A potem zaczęło się poruszać. Powoli, jakby się rozglądało. Wojtek wstał, podszedł do balustrady i aż przetarł. Czy kula zniknęła. I wtedy zgasły wszystkie światła w domu. Prąd zniknął, telefon się zawiesił, a radio w kuchni nagle zaczęło buczeć, mimo że było wyłączone. Wojtek nie był panikarzem, ale coś go tknęło. Zamknął drzwi na zasuwę i zgasił świeczkę. W domu było ciemno jak w grobie. Nagle z lasu dobiegł dźwięk. Niski, metaliczny, jakby ktoś przeciągał ogromny łańcuch po ziemi. Wyszedł przez tylną furtkę po cichu, z latarką, którą trzymał na czarną godzinę. Ale latarka ledwo świeciła. Wśród drzew widział jakieś cienie, długie, cienkie, jakby nie należały do ludzi. Gdy się zbliżył, usłyszał szepty, takie nieludzkie, jakby mówione w odwróconym języku. I wtedy zobaczył coś jak sylwetkę, wysoką, z wielką głową i oczami, które świeciły na biało. Zamarł. Nie mógł się ruszyć. Serce biło jak oszalałe. To coś go zobaczyło. Podniosło rękę, długą, nienaturalną i zrobiło ruch, jakby chciało, żeby się zbliżył. Ale wtedy coś w nim pękło. Rzucił się do tyłu, potykając się o korzenie, prawie łamiąc sobie nogę. Dobiegł do domu, zamknął się w piwnicy i czekał do rana. Gdy wzeszło słońce, wszystko wróciło do normy. Prąd był, radio grało, ptaki śpiewały. Ale coś się zmieniło. Na trawie przed domem wypalony ślad. Idealny okrąg, jakby ktoś postawił tam coś bardzo ciężkiego i gorącego. Wojtek przez tydzień nie wychodził z domu. Sąsiadom nie mówił nic i tak by nie uwierzyli. Zaczął mieć problemy ze snem. Budził się co noc o tej samej porze, trzy siedemnaście. Zawsze z tym samym snem. Stoi pośrodku lasu, a nad nim unosi się kula światła, a w środku cienie. Niewyraźne, ale znajome. Twierdzi, że od tamtej nocy jego kompas w plecaku zawsze pokazuje północ. Źle. Minęło kilka miesięcy. Wojtek mówi, że czasem czuje się obserwowany, że las jest cichy inaczej niż zwykle i że kiedy patrzy w nocne niebo, już nie widzi gwiazd tak samo. Coś tu było i coś tu jeszcze wróci, mówi cicho, patrząc przez okno, jakby wiedział więcej niż chce powiedzieć.
Relacja numer cztery. Tę historię przesłała pani Mariola. Mieszka w małej wsi pod Zamościem, w województwie lubelskim. Spokojne miejsce, gdzie czas płynie wolniej, a sąsiedzi znają się od pokoleń. Mariola opowiada, że wszystko zaczęło się w listopadzie, tuż po Wszystkich Świętych. Noce były już zimne, mgła siadała nisko, a powietrze pachniało wilgocią i dymem z pieców. Pewnego wieczoru, gdy wracała od koleżanki przez pola, zauważyła coś dziwnego. Na niebie pojawiło się silne światło, nienaturalnie jasne, które przesuwało się bezgłośnie nad drzewami. Z początku pomyślała, że to może policyjny dron albo helikopter z miasta, ale żadne urządzenie nie porusza się tak cicho i tak nisko. Światło miało mleczny kolor, nie raziło w oczy, ale oświetlało całe pole jak reflektor z nieba. Przystanęła i poczuła coś dziwnego, jakby powietrze zgęstniało, jakby czas się na chwilę zawiesił. Nawet psy we wsi ucichły. Zrobiło się nienaturalnie spokojnie. Mariola mówi, że miała ciarki na całym ciele, a potem zobaczyła to. Coś. Obiekt, który wisiał nad polem, był ogromny, w kształcie trójkąta, z trzema punktami świetlnymi na rogach. Nie obracał się. Po prostu zawisł, jakby się jej przyglądał. I wtedy światła zaczęły pulsować, powoli, w rytmie przypominającym bicie serca. Mariola zrobiła krok do tyłu, a wtedy wszystko się rozmyło. Obiekt dosłownie zniknął, jakby rozpuścił się w powietrzu. Ale zanim to się stało, usłyszała w głowie dziwny dźwięk. Nie głos, nie słowa, ale jakby ktoś pomyślał coś w jej głowie. Trudne do opisania. Nie bój się, tak to zapamiętała. Nie wiedziała, czy to było prawdziwe, czy tylko jej wyobraźnia. Po powrocie do domu opowiedziała o wszystkim mężowi. Ten tylko wzruszył ramionami. A może coś wypiłaś z Haliną? Ale Mariola nie żartowała. Następnego dnia wróciła w to samo miejsce. Na trawie był wypalony ślad. Idealny, równy okrąg, w którym nic nie rosło przez następne tygodnie. Pokazała go sąsiadowi. Ten tylko splunął i powiedział, żeby nie ruszała tych rzeczy. Od tamtej nocy Mariola miała dziwne sny. Czuła się śledzona, jakby coś było blisko, choć niewidoczne. Raz obudziła się z uczuciem, że ktoś trzymał ją za rękę. Innym razem usłyszała w kuchni muzykę, mimo że radio było wyłączone. Jej kot, normalnie spokojny jak baranek, zaczął warczeć na drzwi wejściowe, których nikt nie pukał. Wszystko było Nie tak. Pewnej nocy około trzeciej usłyszała szum za oknem. Wyjrzała i znów to światło. Stało daleko, przy lesie. Tylko że tym razem nie była sama. Widziała sylwetki, niskie, cienkie, jakby z cieni wycięte. Poruszały się spokojnie, w jednym kierunku. Przez chwilę miała wrażenie, że jedna z nich spojrzała prosto na nią. Wtedy zasłoniła okno i modliła się do rana. Mariola nie mówi o tym publicznie, bo boi się, że ludzie uznają ją za wariatkę. Ale wie, co widziała. I wie, że to nie był sen. Coś przyleciało. Może obserwować, może ostrzec, a może coś więcej. Do dziś unika pola po zmroku. I mówi jedno. Jeśli zobaczysz światło nad lasem, nie idź tam, patrz z daleka i nie pozwól, żeby ono spojrzało na ciebie. Relacja numer pięć. Tę historię przesłał pan Wojciech. Mieszka w małym miasteczku niedaleko Piły, w województwie wielkopolskim. Człowiek prosty, pracuje w tartaku, a po godzinach łowi ryby i słucha starego budki suflera. To było latem, na początku sierpnia, kiedy powietrze aż dusiło od upału, a niebo było tak przejrzyste, że każdą gwiazdę można było liczyć jak pieniądze w portfelu. Wojtek siedział z kolegą nad jeziorem. Rybki nie brały, ale i tak fajnie było posiedzieć, pogadać. I nagle niebo zrobiło się dziwnie żółtawe, a potem przeszło w głęboki granat. Cisza zrobiła się jak w kościele. Nawet żaby zamilkły. Wojtek zauważył, że tafla jeziora zrobiła się idealnie gładka. Zero wiatru. I wtedy to zobaczyli. Światło nad linią drzew. Ale nie takie normalne. To się mieniło, pulsowało jak serducho po mocnej kawie. Najpierw myśleli, że może jakaś impreza w domku letniskowym. Ale dźwięku żadnego. Tylko to światło, które zaczęło się zbliżać. I wtedy poczuli to coś. Ciężar w powietrzu, jakby ziemia wstrzymała oddech. Zapanowała taka cisza, że słyszeli bicie własnych serc. I wtedy to światło rozdzieliło się na trzy części. Każda miała swój rytm i kolor. Czerwona, niebieska i zielona. Krążyły nad wodą, jakby coś badały. Wojtek złapał za telefon, ale ekran był czarny. Jakby bateria padła, chociaż godzinę wcześniej ładował. Kumpel też próbował. To samo. Zero sygnału. Zero zasięgu. Jakby byli poza wszystkim. Potem zrobiło się zimno, ale nie takie letnie, chłodne powietrze.
To było zimno, co wchodzi pod skórę. Cała skóra na rękach się zjeżyła. Światła nagle połączyły się z powrotem w jedno. I wtedy z jeziora zaczęła unosić się para. Ale nikt nie widział, żeby temperatura spadła. Coś parowało, coś się działo, ale totalnie nielogiczne, jakby fizyka wzięła urlop. Wojtek był w szoku, ale kumpel wpadł w panikę. Krzyczał, że muszą uciekać, że to coś ich obserwuje. Ale Wojtek nie mógł się ruszyć. Czuł się jak przykuty do ziemi. Jakby jakaś niewidzialna siła mówiła „zostań”. I wtedy światło opadło niżej, tak nisko, że mogli zobaczyć kształt. Coś jak talerz, ale nie taki filmowy. Matowa powierzchnia bez żadnych nitów, okien czy światełek. Gładkie, obce. W jednej chwili zniknęło, po prostu pyk i nie ma. I wtedy wszystko wróciło. Dźwięki, wiatr, woda zaczęła się ruszać, telefon się włączył. Ale coś się zmieniło. Wojtek mówi, że przez kilka następnych dni miał wrażenie, że coś za nim chodzi, że coś patrzy. Nie widział tego, ale czuł, tak jakby nie był już sam, nawet kiedy był. Zgłosił to później lokalnemu radiu, anonimowo. Kilka dni później zadzwonił do niego ktoś, kto się nie przedstawił i powiedział: nie, mów nikomu o tym, co widziałeś, lepiej dla ciebie. Od tamtej pory Wojtek nie rusza się z domu po zmroku. Jeziora unika. A do telefonu wkłada teraz kawałek folii aluminiowej. Na wszelki wypadek, mówi ze śmiechem. Ale ten śmiech jest pusty. Dziś, gdy opowiada tę historię, nie szuka rozgłosu. Mówi, że musiał to wyrzucić z siebie, ale przysięga, że jeśli ktoś powie, że U F O nie istnieje, to dałby sobie palca uciąć, że to nie była żadna iluzja. To coś tu było i może wrócić. A jak wróci, to lepiej, żebyśmy byli gotowi, bo to nie były istoty z bajki. To było coś, co patrzyło, oceniał i odleciało. Jeśli dotrwaliście do końca, gratuluję odwagi. Nie każdemu starcza nerwów, by zmierzyć się z tym, co nieznane. Co myślicie o tych relacjach? Przypadek, halucynacja, a może coś więcej? Dajcie znać w komentarzach, czy kiedykolwiek przeżyliście coś podobnego. I pamiętajcie, to dopiero początek. W Polsce dzieje się o wiele więcej, niż nam się wydaje. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I miejcie oczy szeroko otwarte. Niebo patrzy.